Cześć, dzisiaj chciałem powiedzieć Wam kilka słów o akcji instalowania faszyzmu, która od kilku tygodni ma w Polsce miejsce. I nie mam tutaj na myśli bynajmniej tego, że w Polsce faszyzm istnieje albo odradza się, ale to, że od kilku tygodni media i elity opiniotwórcze zaczęły intensywnie wmawiać nam, że ten faszyzm istnieje, odradza się i staje się realnym problemem. Ja widzę tutaj bardzo ciekawą akcję, która będzie się rozwijać. Akcję nie pierwszą, bodajże już trzecią, która miała miejsce w perspektywie ostatnich kilku lat. Pierwszą z nich mogliśmy obserwować po dwukrotnej wygranej PiSu, kiedy zgarnęli zarówno parlament, jak i urząd prezydenta. Mieliśmy wtedy akcję potwornego zohydzenia tej partii, partii marnej, ale nie potwornej. I teraz wszyscy, myśląc o tych potwornościach za czasów PiSu, mówią jedynie o dusznej atmosferze, bo nie potrafią wskazać jakichś realnych problemów, które wtedy istniały. Druga z takich akcji, myślę, że na chwilę obecną bardzo wymowna, to krakowskie Przedmieście i katastrofa smoleńska. Wszyscy chyba pamiętamy pana Andrzeja krzyczącego „Gdzie jest krzyż?”, Po czym <laughs> okazuje się, że tenże Andrzej Hadacz prawdopodobnie był człowiekiem opłacanym przez ruch Palikota. Człowiekiem, który pokazuje się na Paradzie Równości w tym roku. Natomiast od kilku tygodni, właśnie po Kongresie Ruchu Narodowego i szczególnie po akcji z profesorem stalinistą Baumanem, możemy obserwować nową akcję, która rodzi się na naszych oczach, akcję instalowania w Polsce faszyzmu. Ale krótko, popatrzmy na statystyki, są one jednoznaczne. W 2012 roku prokuratura zakończyła postępowania w 408 sprawach z pobudek rasistowskich lub ksenofobicznych. Co ciekawe, są zobligowani do prowadzenia właśnie takich statystyk wyodrębnionych. A propos spraw z pobudek rasistowskich i ksenofobicznych. Na 408 spraw 208 umorzono, w 97 było to niewykrycie sprawców. W 103 sprawach odmówiono wszczęcia postępowania przygotowawczego. Jedynie w 75 na 408 skierowano akty oskarżenia. I w 2012 roku już przed sądami zapadło 50 orzeczeń. Tylko 34 wyroki skazujące, 7 uniewinniających, 5 z warunkowym umorzeniem. Zapewne macie teraz przed oczami jakieś obrazy ciężkich pobić, morderstw i tym podobnych. <laughs> Nic z tych rzeczy. Na te 473 postępowania w 2012 roku aż 119 z nich dotyczyło przestępstw popełnianych z wykorzystaniem internetu, czyli użytkownicy Sadistica i Wykopu, szczerzcie się, prokurator jak najbardziej przegląda wszystkie fora i portale. Jest to trzykrotny wzrost w stosunku do 2010 roku, czyli Prosta sprawa na nabicie sobie statystyk przez prokuraturę. 119 przestępstw popełnianych z wykorzystaniem internetu. 60 dotyczyło tzw. rasistowskich napisów, czyli mazianie po murach. 37 spraw dotyczyło przestępstw związanych z zachowaniem kibiców i sportowców na zawodach sportowych, a 15 były to wydarzenia związane z manifestacjami i zgromadzeniami. Przypomnijmy, na te wszystkie sprawy zapadło 50 orzeczeń, 34 wyroki skazujące, 7 uniewinniających, 5 warunkowych umorzeń. Zerknijmy teraz na statystyki policji. W ramach wszczętych postępowań w sprawach cudzoziemców policja stwierdziła, iż w 2012 roku mieliśmy 2152 cudzoziemców podejrzanych o popełnienie przestępstw oraz 1403 cudzoziemców pokrzywdzonych. Oczywiście pewien drobny ułamek z tego to są właśnie sprawy związane z rasizmem i ksenofobią. O co więc tutaj chodzi? Ze statystyk ewidentnie wynika, że w Polsce nie ma żadnego rasizmu ani żadnej ksenofobii. Nie ma w sensie jakichś trendów społecznych. Oczywiście, że pojedyncze przypadki się zdarzają, <laughs> ale te statystyki, którymi później wymachują media, to jest mazianie po murze i wpisy w internecie. Ot i cały faszyzm w Polsce. O co tu tak naprawdę chodzi? Chodzi o to, żeby coś się przykleiło, bo kiedy rzucimy w kogoś takimi słowami jak nazizm, rasizm, faszyzm, to zawsze coś zostanie zapamiętane. Tak naprawdę, gdyby prawicowcy w Polsce byli czarni, to nazywano by nas smoluchami, a w mediach niektórzy publicyści chwaliliby białą rasę. Tak to niestety wygląda. Rzućmy czymś, coś się przyklei. A ja widzę tutaj pewien szerszy kontekst polegający na tym, że poza zwiększającym się poparciem dla PiSu mamy do czynienia z innymi inicjatywami. O ile bowiem PiS sam władzy nie zdobędzie, to być może dzięki okolicznym partiom, które złagodzą jego wizerunek, jak najbardziej taka koalicja mogłaby rządzić samodzielnie. Mamy więc ruch narodowy, którego kongres był dużym sukcesem i temat którego to ruchu w ogóle nie cichnie od jakiegoś czasu. Mamy również inicjatywę Wiplera, który bardzo się do niej zapalił. Mamy Gowina, który lada moment może zacząć budować jakąś drobną koalicję w ramach Platformy lub poszczególnych osób z tych dryfujących parapartyjek. Widzimy więc, że w Polsce faszyzm instalowany jest nie przez przypadek, natomiast jego realny wymiar to mazianie po murze i wpisy w internecie. Ot instalowanie faszyzmu w Polsce.